Wiesz, co sprawia, że ktoś naprawdę staje się nieodpartym? To nie bycie najpiękniejszym, najbogatszym ani najzabawniejszym. Sekret tkwi w byciu sobą, naprawdę. Wyobraź sobie osobę, która nie stara się chować za maskami, która pokazuje, kim jest, bez lęku. To przyciąga uwagę w sposób magiczny, bo głęboko w sobie każdy chce połączyć się z czymś prawdziwym, a nie z wymyśloną wersją. Jeśli jesteś zainteresowany, poniżej zostawię link z dobrymi wskazówkami dla Ciebie, wystarczy kliknąć i skorzystać. Pomyśl o tym, jak się czujesz, gdy jesteś w pobliżu kogoś, kto jest autentyczny. Ta osoba nie boi się pokazać swoich wad, swoich dziwactw, swoich pasji. To tak, jakby mówiła, hej, to ja i w porządku, jeśli ci się to podoba lub nie. To tworzy lekką i szczerą energię, która przyciąga ludzi jak magnes. A wiesz, co jest najbardziej niesamowite? Kiedy jesteś autentyczny, nie musisz starać się zaimponować. Ludzie zauważają, kiedy ktoś jest prawdziwy i czują się bardziej swobodnie, aby także się otworzyć. To jak posadzenie nasionka zaufania, które stopniowo rośnie, przekształcając interakcję w coś wyjątkowego. Więc jeśli chcesz przyciągnąć kogoś na serio, zacznij być szczery wobec siebie. Nie staraj się być doskonały, bo nikt taki nie jest. Pokaż swoje kolory, swoje opinie, a nawet zabawne lub dziwne historie. To właśnie sprawia, że wyróżniasz się i tworzysz połączenia, które mają wartość. W końcu, kto nie lubi być blisko kogoś, kto jest po prostu prawdziwy? Zauważyłeś, jak fajnie jest być w pobliżu osoby, która nie martwi się o to, by ciągle zadowalać innych. To, co nazywamy niezależnością od wyniku. To wtedy robisz rzeczy, bo je lubisz, nie martwiąc się o to, co inni pomyślą. Ten spokojny sposób bycia sprawia, że ludzie stają się ciekawi i zainteresowani. Wyobraź sobie to, rozmawiasz z kimś, kto jest tak skupiony na zaimponowaniu, że wydaje się, jakby brał udział w rywalizacji. Teraz porównaj to z kimś, kto po prostu rozmawia, śmieje się i cieszy chwilą, nie oczekując niczego w zamian. Kto wydaje się bardziej interesujący? Osoba, która jest zrelaksowana, oczywiście. To dlatego, że daje poczucie pewności siebie i samowystarczalności. Kiedy nie martwisz się zbytnio o to, co może się wydarzyć, wszystko staje się lżejsze. To jak jazda na rowerze, nie martwiąc się, czy upadniesz. Cieszysz się przejażdżką i bawisz się, a ta postawa zaraża tych wokół ciebie. Ludzie zaczynają dostrzegać, że nie potrzebujesz ich aprobaty, by czuć się dobrze, i to sprawia, że stajesz się o wiele bardziej atrakcyjny.
Więc lekcja jest prosta, nie próbuj kontrolować wszystkiego. Ciesz się rozmowami, spotkaniami, a nawet złymi żartami, które pojawią się po drodze. Kiedy się relaksujesz i żyjesz chwilą bez pośpiechu i presji, tworzysz atmosferę, w której ludzie chcą być. A kto wie, co może wyniknąć z tych autentycznych połączeń? Znasz tę osobę, która robi wszystko, by zaimponować? Która wydaje się być w misji zdobywania aprobaty wszystkich? Ta przesadna próba może być dużym problemem. Im bardziej się starasz, tym bardziej wydaje się, że coś wymuszasz, a to w końcu odstrasza ludzi, zamiast ich przyciągać. Wyobraź sobie, że jesteś na imprezie, a ktoś nie przestaje starać się przyciągnąć twoją uwagę. Opowiada żarty, dzieli się historiami, cały czas cię komplementuje. Na początku może to być zabawne, ale po pewnym czasie staje się męczące, prawda? To tak, jakby ta osoba krzyczała, proszę, polub mnie. A to odbiera naturalność interakcji. A teraz pomyśl o przeciwieństwie. Ktoś, kto jest tam, cieszy się imprezą, jest miły, ale bez pośpiechu ani potrzeby wyróżniania się. Ta osoba emanuje inną energią, bardziej lekką i pewną siebie. Czujesz chęć, by podejść, bo wydaje się być komfortowa ze sobą, nie musząc nic nikomu udowadniać. Prawda jest taka, że kiedy się relaksujesz i przestajesz starać się tak bardzo, tworzysz przestrzeń, by rzeczy działy się naturalnie. Więc zamiast tracić energię na próby zadowolenia innych, dlaczego po prostu nie być sobą? Ufaj, że to wystarczy. Im bardziej naturalny będziesz, tym bardziej ludzie zainteresują się tym, co masz wyjątkowego. Pewność siebie jest jak perfum, nie widać jej, ale każdy ją czuje. A wiesz, co sprawia, że ta pewność siebie staje się jeszcze bardziej pociągająca? Kiedy towarzyszy jej beztroska postawa. To tak, jakbyś mówił światu, wiem, kim jestem i w porządku, jeśli rzeczy nie pójdą tak, jak chcę. Ta lekkość robi całą różnicę. A teraz pomyśl o kimś, kto jest zawsze spięty, martwi się o zadowolenie innych lub boi się popełnić błąd. Taka osoba może być nawet dobrze intencjonowana, ale kończy na tym, że emanuje niepewnością. Z drugiej strony ktoś, kto jest spokojny i pewny siebie, nawet w obliczu niepewnych sytuacji, przekazuje pozytywną i zaraźliwą energię. To tak, jakby mówił, nieważne co się wydarzy, wszystko będzie w porządku. Ta postawa pokazuje również dojrzałość emocjonalną. Oznacza to, że nie desperujesz się o aprobatę i potrafisz radzić sobie z odrzuceniami lub przeciwnościami, nie tracąc opanowania. Ta wewnętrzna siła to coś, co ludzie dostrzegają i podziwiają, nawet jeśli o tym nie mówią. To jak cichy magnes, który przyciąga innych w sposób naturalny. Dlatego zamiast martwić się o to, co może pójść źle, skup się na cieszeniu się chwilą.
Bądź ciekawy, żądawaj pytania, dziel się swoimi pomysłami i ciesz się śmiechem. Kiedy odstawiasz na bok potrzebę kontrolowania wyniku, tworzysz przestrzeń, w której połączenia płyną w sposób lekki i prawdziwy. A tego rodzaju pewność siebie jest nieodparta. Zauważyłeś, jak osoby zrelaksowane wydają się przyciągać więcej uwagi? Dzieje się tak, ponieważ dają poczucie bezpieczeństwa i spokoju. Bycie zrelaksowanym w rozmowie, bez martwienia się o to, co druga osoba pomyśli, to jak otwieranie drzwi do prawdziwych i spontanicznych połączeń. A teraz wyobraź sobie to, dwie osoby rozmawiają z tobą. Jedna z nich jest bardzo zdenerwowana, myśli nad każdym słowem przed wypowiedzeniem i czujesz napięcie. Druga jest spokojna, mówi w sposób naturalny, bez martwienia się o to, by zaimponować. Która z nich sprawi, że poczujesz się bardziej komfortowo? Prawdopodobnie ta zrelaksowana, ponieważ tworzy lżejszą atmosferę. Ta lekkość pokazuje, że jesteś komfortowy ze sobą i tym, co masz do zaoferowania. To nie znaczy, że cię to nie obchodzi, ale że ufasz chwili i swoim umiejętnościom. Ta pewność siebie sprawia, że inni są bardziej ciekawi ciebie i chcą spędzać więcej czasu w twoim towarzystwie. Dlatego zamiast wchodzić w rozmowę z myślą, że musisz zrobić idealne wrażenie, wejdź z intencją zabawy i poznawania drugiej osoby. Kiedy się relaksujesz i pozwalasz, by rzeczy płynęły naturalnie, tworzysz pozytywną atmosferę, która jest zaraźliwa. I uwierz mi, to coś, co każdy dostrzega i ceni. Bycie autentycznym jest jak bycie rzadkim klejnotem, świecisz, ponieważ jesteś wyjątkowy. Kiedy jesteś prawdziwy wobec siebie, ludzie to dostrzegają. To nie chodzi o bycie perfekcyjnym ani próbowanie zadowolenia innych, ale o pokazanie, kim naprawdę jesteś, z twoimi zaletami i nawet niedoskonałościami. To właśnie sprawia, że jesteś wyjątkowy. Pomyśl o kimś, kto udaje, że jest kimś, kim nie jest. Na początku może udać mu się oszukać, ale z czasem staje się oczywiste, że nie ma w tym prawdy. Teraz wyobraź sobie inną osobę, która jest całkowicie przejrzysta, która nie boi się być wrażliwa. Ta szczerość tworzy natychmiastowe połączenie, ponieważ czujesz, że możesz jej zaufać. Autentyczność ma również związek z odwagą. Potrzebujesz odwagi, by być sobą w świecie, który ciągle próbuje cię ukształtować. Ale kiedy zdecydujesz się zaakceptować to, kim naprawdę jesteś, dzieje się coś magicznego. Ludzie zaczynają czuć się komfortowo w twoim towarzystwie. Dostrzegają, że nie próbujesz zaimponować, po prostu jesteś prawdziwy.
Więc pamiętaj, twoja autentyczność to twoja największa siła. Nie bój się pokazać swoich prawdziwych myśli i uczuć. Ludzie, którzy naprawdę się liczą, będą to cenić, a ci, którzy nie, może wcale nie muszą być częścią twojego życia. Bądź sobą, a reszta dopasuje się naturalnie. Wiesz, co naprawdę przyciąga ludzi? To nie przesadne starania, by zaimponować, ale niezależność od wyniku. Oznacza to, że nie jesteś obsesyjnie skupiony na rezultacie sytuacji, ale cieszysz się chwilą za to, czym ona jest. To tak, jakbyś mówił, jestem tu, by się bawić, a to, co przyjdzie potem, to bonus. Wyobraź sobie, że zapraszasz kogoś na spotkanie, ale ta osoba odmawia. Jeśli przyjmujesz to z lekkością, nie robiąc z tego wielkiego problemu, pokazujesz pewność siebie. Teraz, jeśli reagujesz tak, jakby to był koniec świata, pokazujesz zależność emocjonalną. Różnica jest wyraźna, a ludzie naturalnie czują się bardziej przyciągani do lekkości. Ta mentalność pokazuje również, że masz opcje w życiu. Kiedy nie jesteś przywiązany do jednego wyniku, to tak, jakbyś mówił, mam wybory, a moje szczęście nie zależy od jednej sytuacji. To jest potężne, ponieważ przekazuje poczucie obfitości i wolności. Dlatego kluczowe jest tutaj zmienienie punktu widzenia. Zamiast martwić się o to, co możesz zyskać lub stracić, skup się na cieszeniu się teraźniejszością. Niezależnie od tego, czy chodzi o miłość, pracę czy życie, kiedy uwalniasz się od oczekiwań, otwierasz przestrzeń, by niezwykłe rzeczy mogły zdarzyć się naturalnie. A przy okazji zdobywasz podziw tych, którzy są w twoim otoczeniu.